Dzień dobry kochani, dzisiaj witam Was w szczególnych okolicznościach, trzymając rękę nad dwudziestosiedmiometrową przepaścią. Także mam nadzieję, że nic złego się tutaj nie wydarzy, bo przecież co może pójść nie tak. W każdym razie chciałabym Wam pokazać aktualizację ogrodu, który robiłam kiedyś w jednym z hiszpańskich wieżowców. Zobaczymy sobie, jak to się wszystko trzyma, czy przetrwało upały i chwilkę sobie porozmawiamy. Widok, jak możecie zauważyć, jest przepiękny, ale to już poprzednim razem Wam pokazywałam. Z tej strony jest tylko taki mały balkonik, więc aż tak dobrze wszystkiego nie widać, ale i tak robi wrażenie. Ten kącik ogólnie zazielenił się bardzo. Tutaj mamy oczywiście zwykłą monsterkę, tylko troszeczkę mniejszą. No nie chcę wypuszczać jakichś spektakularnych liści. Myślę, że z uwagi na to, że ma tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo światła, a wiemy, jak to jest z monsterami, one jednak lubią troszeczkę takie bardziej zacienione miejsca. Tutaj jest Billy, który też ewidentnie pokazuje, że tego słońca ma troszeczkę za dużo, bo bardzo chowa te liście, one są skierowane bardzo mocno do dołu, więc ewidentna oznaka tego, że jest trochę, wiecie, za dużo. Aczkolwiek liście są i tak bardzo duże, bardzo ładne. I tutaj generalnie praktycznie nie było żadnych strat. No tutaj troszeczkę coś żółci. Ostatnio też robiłam im oprysk, więc mam nadzieję, że nic tutaj się bardziej nie rozwinie. Tutaj kolejny. Muszę to wszystko dzisiaj zlać wodą, bo jest bardzo przykurzone. Ale nie przejmowałam się tym wcześniej aż tak, ale też wygląda wszystko tutaj bardzo, bardzo w porządku. Ten nowy liść, który teraz idzie, jest trochę mniejszy i dość długo się rozwija, co mnie delikatnie martwi. Ale zobaczymy. Na razie daję mu czas. No i oczywiście olbrzymia monstera. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj głównie chodziło, żeby były takie rośliny, które no mimo wszystko przetrwają w tym naprawdę gorącym słońcu, co nie jest najprostszą sprawą, jak sobie możecie wyobrazić. Ale wszystko zdało egzamin. Tu są też ogólnie bardzo, bardzo, bardzo silne wiatry, więc to jedynie też na pewno im nie pomagało, bo niektóre liście rzeczywiście są troszeczkę rozdarte, ale generalnie całość nie miałam tu absolutnie żadnych problemów, także mam nadzieję, że, że tak to tutaj zostanie. Z tej strony mamy jeszcze strelicję, która, te liście, które tutaj widzicie, one niestety na dzień dobry, bo ona stała ogólnie tutaj, jeśli ktoś jeszcze pamięta.
Tylko że właśnie tam wiały bardzo duże wiatry. Stwierdziliśmy, że przeniesiemy ją tutaj, żeby było trochę delikatniej. Dlatego ten liść jeszcze ma oznaki tego poprzedniego wiatru, a te tutaj no już są piękne, zdrowiutkie, nie są porozrywane, więc zdecydowanie to miejsce lubi lepiej. Oczywiście jest system nawadniania doprowadzony, tutaj akurat jest kropelkowe, aczkolwiek tutaj wszystko się ciągnie i na przykład monstera ma już taką obręcz dookoła, z której leci woda. Bardzo fajna sprawa. No a tutaj też wszystko ma nawadnianie kropelkowe. Także mniej więcej tak to się prezentuje. Chowam się trochę do środka, bo nie wiem, jak będzie wyglądała kwestia dźwięku na zewnątrz, a chciałabym kilka rzeczy dodać. Ogólnie cały ten ogród, taras, wszystkie rośliny pojawiły się mniej więcej w kwietniu. To był marzec, kwiecień, mniej więcej taki przełom. Więc aktualnie możemy powiedzieć, że mamy kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. No pół roku minęło. Kurde, nie spodziewałam się, że aż tak długo. W każdym razie tak, będzie to taka półroczna aktualizacja i wiele osób wcześniej pisało mi, że o, wiele z tych roślin nie wytrzyma tego pełnego słońca, o, będzie słabo, o, będą wysychały i tak dalej. Ja Wam pokażę za chwilę, jak wygląda ten taras, jak wygląda balkon i wszystko. Ogólnie w trakcie roku nie było absolutnie żadnych problemów. Znaczy, był jeden, bo system nawadniania jakimś cudem przeciekał sąsiadom na dół, co nie powinno w ogóle mieć miejsca. Nie mam pojęcia, co się stało z odpływem, że, tak, że coś takiego miało miejsce, bo to podobno leciało w ogóle po ścianach. Szczerze, ja nie wiem, jak to się działo. W każdym razie, wiecie, ja tutaj przychodziłam i tu nic nie było przelane. Nawet ziemia nie była wystarczająco mokra, więc trochę mam wrażenie, że to było takie delikatnie naciągnięte. Może tam delikatnie parę kropel spadło, a oni narobili afery, jakby, wiecie, nie wiadomo, co się działo. Więc nic takiego strasznego moim zdaniem nie było. Tak, dalej jest kwestia mszyc na szeflerach. Tu rzeczywiście do tej pory średnio mi idzie wytępienie ich, a też nie mogę ich tak solidnie zlać szlauchem, właśnie ze względu na to, że ci sąsiedzi tam na dole się skarżą i za każdym razem, kiedy tego szlauchu tak używam porządnie, żeby te wszystkie rośliny zlać, no to właśnie ci sąsiedzi się wtedy odzywają, więc coś tam się dzieje, ale nie wiem po prostu co. Dlatego nie mogłam tak, wiecie, pod ciśnieniem jakoś troszeczkę mocniej ich spryskać, żeby nawet te, wiecie, te, które już nie żyją, żeby poodpadały, więc ciężko stwierdzić, co tam jest żywe, co nie, ale te mszyce dalej są widoczne. Tylko właśnie one są widoczne na szeflerach. Jedna szeflera miała gigantyczne cięcie, gigantyczne, bo po prostu bardzo źle wyglądała. Dlaczego? Właśnie myślę, że z uwagi na tę mszycę. Po prostu ona obumierała i zrobiłam jej takie cięcie, mówię, albo po prostu przewóz, albo wywóz, cokolwiek.
I mówię, nie, no coś tutaj trzeba zrobić. I po prostu obetnę ją bardzo mocno. Podbijała się, bo już myślałam, czy nie trzeba będzie w ogóle jej wymienić, może zamienić też na coś innego. Tylko że po prostu teraz wygląda to bardzo niesymetrycznie, co mojemu autystycznemu umysłowi przeszkadza bardzo, bo jest zaraz taka luka między szeflorą a palmą, ale jakoś to przeżyjemy. No i kolejna istotna rzecz, właściciele tego mieszkania bardzo chcieli, żeby to wszystko było bardziej bujne. Na zasadzie, żeby było mało przerw między tymi roślinami, żeby te rośliny, które były takie bardziej żywopłotowe, żeby one rzeczywiście się bujnęły. Że jedyny wymóg był, żeby nie przewyższały murku, żeby oczywiście nie zasłaniać widoku, ale generalnie chodziło o to, żeby je jak najbardziej rozgałęzić, żeby było bujnie, żeby nie było tak, wiecie, od linijki wszystko. No i myślę, że to się ogólnie całkiem udało. Wygląda moim zdaniem to bardzo dobrze. Oczywiście myślę, że troszeczkę jeszcze to uformuję wszystko, ale chcę, żeby tu przyjechali, zobaczyli, bo wiecie, obciąć to jest łatwo, a później wrócić do poprzedniego stanu już jest delikatnie ciężej, dlatego na razie tylko troszeczkę to wszystko przystrzygę i Wam wtedy pokażę, jak to wygląda, ale moim zdaniem wygląda super. Czy jeszcze coś się działo? Myślę, że nie. Palmy się bardzo rozrosły, co mnie mocno zaskoczyło. Drzewko cytrynowe jest lekko takie zażółcone. Tego, z tego światła jest naprawdę, nie macie pojęcia, to jest sześćdziesiąt stopni w lato. Więc te drzewka dostają okrutnie dużo światła, a jeszcze to światło jest tutaj cały Boży dzień. To nie jest tak, że jest tylko kilka godzin, tylko od rana do nocy. Wiecie, to jest panorama, więc tu światło świeci cały czas. Więc rzeczywiście to drzewko mogłoby wyglądać lepiej, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało przez jesień. Myślę, że to z takich gadających aktualizacji to by było na tyle. Zaraz oczywiście Was po wszystkim oprowadzę. Także nagrywam jeszcze z telefonu, bo tutaj w ogóle wszystko jest bardziej zielone. Dzisiaj jest właśnie bardzo jasno, bo jest południe, więc w aparacie to wiecie jak jest. Ale tak, bardzo fajnie. Ogólnie nie mam pojęcia, jak poprzycinać tamtą stronę. Pokażę Wam, jak to powyłaziło tutaj. Muszę jakoś to ogarnąć, ale też nie chcę, żeby komuś coś na łeb spadło. Wiecie, jak jestem bardziej, że tam na dole są po prostu samochody i różnie może być. I jeszcze raz tutaj cała ta ścianka. Bardzo jestem zadowolona z tego, jak ona się tutaj bujnęła. Moim zdaniem wygląda ekstra. No i tutaj cały ten taki najbardziej bujny kącik. Fajnie. No to drzewko też jest oczywiście fajne. I tutaj właśnie też użyłam tej samej obręczy, która nawadnia po całej tak jakby długości swojej, więc to jest bardzo praktyczne przy większych doniczkach. No i tutaj tak samo, też one trochę tak zraszają jakby, trochę tak spryskują, więc bardzo fajne to jest.
No i tutaj kolejne. Więc cały tarasik naprawdę, powiem Wam, wygląda top. Myślę, że to jest to, do czego właśnie dążyliśmy.
Powiem Wam, że ja wcześniej w ogóle nie przeglądałam nawet tych zdjęć i teraz jestem w totalnym szoku, bo tak chciałam sobie zostawić właśnie nutkę takiej adrenalinki po prostu już na moment, kiedy będę miała porównanie przed i po i naprawdę wow. W ogóle te palmy, jaka ta palma jest wysoka, strelicje, zobaczcie, jak się bujnęły. One wtedy były takie wszystkie właśnie bardzo pionowe, takie wąskie, a teraz już takie fajne te liście się zrobiły, właśnie takie bardzo bujne, więc naprawdę super to wygląda moim zdaniem. Później w ogóle ten żywopłot, no to ten żywopłot to jest totalny szok. Zobaczcie, jakie to w ogóle wszystko było takie malusie, a jakie jest teraz. I jeszcze na przykład mi się bardzo podoba ten efekt, że one nie są takie pojedyncze, tylko że to jest taki jeden, powiedzmy, równy, fajny rządek. I w ogóle właśnie mam zamiar go tak na równo przycinać z murkiem, żeby nie przewyższało murku. I moim zdaniem naprawdę będzie to bardzo fajnie wyglądało docelowo. No i tu właśnie ta szeflera, chociaż szczerze, jak tak patrzę na to zdjęcie, to rzeczywiście ta przestrzeń była nawet wcześniej troszeczkę większa z jednej strony. Ona nie była równiutko na środku posadzona. I nawet nie wiem, czy teraz nie wygląda trochę lepiej może nawet. W sensie teraz ma dużo więcej rozgałęzień i mimo wszystko dużo mniej liści na tych rozgałęzieniach, więc no ciekawie. Palmy w ogóle, widzicie te palmy? W ogóle, wiecie, ja nie obcinałam tego dołu na razie, bo chcę zostawić właśnie decyzję właścicielom, czy oni będą chcieli zostawić taki gąszcz, czy właśnie będą chcieli je tak przyciąć na równo. Ale tak jak mówię, to już niech oni sobie sami zdecydują, ale no te palmy robią się trochę aż za duże. <laughs> I myślę, że niedługo to może być problem, że one właśnie zaczną wystawać. Nie wiem, co wtedy. Dlatego właśnie nie chciałam tych dolnych liści obcinać, bo jeśli się okaże, że nie wiem, będziemy obcinać górne, no to żeby na dole coś było, logiczne, nie? Później właśnie ta druga część żywopłotu, co prawda z innej perspektywy jest zdjęcie, ale mimo wszystko i tak jest to widoczne. Zobaczcie, jakie to się zrobiło, no, zagęszczone. Ja jestem w szoku, naprawdę w szoku. Ja w ogóle nie pamiętałam, słuchajcie, że to wyglądało tak jak na tym zdjęciu przed. Ja nawet nie pamiętałam, że to było aż tak małe. Naprawdę. Tutaj też zrobiło się bardzo bujnie. Nawet w ogóle ta agawa, ona też się bardzo rozrosła, mimo że tego tutaj aż tak nie widać. I tu na dole właśnie pojawiła się taka, to jest taka koniczynka, coś w tym rodzaju. One bardzo często rosną w ziemi, w której są właśnie agawy. I często jak się agawę przesadzi, to razem z agawą przesadza się właśnie też te koniczynki. Na razie stwierdziłam, że je zostawię, bo właściciele w ogóle wcześniej nawet myśleli o tym, żeby tam coś zasiać, zas-, zasiać, jakąś taką, wiecie, trawkę albo coś takiego, no ale tak trochę ich zniechęciłam.
bo mogłoby to być dziwne i trzeba by było to strzyc, wiecie jak jest. Więc zostawiłam na razie tą koniczynkę. Jak będą chcieli to wyrwać, no to wyrwiemy. Tak jak mówię, urwać to jest zawsze łatwo, ale jak ona poszła w górę też, to jest szok. Tutaj też się nieźle bujnie zrobiło. W ogóle jaka ta szeflera z lewej strony, jaka ona była malutka wtedy. Te palmy, w ogóle wow, nawet te lilie, bo to chyba są lilie, ja nie jestem pewna, ale one puszczają właśnie takiego fajnego kwiatka na takiej bardzo długiej łodydze w kształcie kuli. Chyba gdzieś mam jeszcze zdjęcie, może też od razu tutaj dorzucę, ale właśnie one też się nawet bardzo bujne zrobiły. Myślę, że właścicielom naprawdę może się to spodobać, bo im bardzo zależało na tym, żeby to było wszystko takie gęste, takie trochę dzikie, trochę naturalne, wiecie o co chodzi. No i tutaj ta druga szeflera, też nie pamiętałam tego, że ona była taka wow, wow. Nawet zobaczcie, ta agawa mała, w ogóle jak ona się rozrosła. Też nie pamiętam, że ona była taka malutka, teraz jest taka w ogóle fajna rozeta. No, naprawdę fajnie. A jeszcze taka ciekawostka, w rejonie, w którym mieszkam w Hiszpanii, właśnie rozety takie zielone są bardzo takim znakiem rozpoznawczym i nawet jak różne kobiety robią to tak manualnie, ręcznie, to właśnie robią tego typu rozety ze wstążek, więc to akurat tak się wpisuje w mój rejon. No ale powiem Wam, naprawdę nie pamiętałam, że to tak wyglądało. Szok.
Jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, bo wcześniej nie było kamieni, teraz te kamienie są. Tak chciał właściciel. Do mnie to tak średnio przemawia, bo ja po prostu lubię taki naturalny wygląd, nie, nie lubię takiego, wiecie, muzealnego efektu, więc mi te kamienie to tak średnio, aczkolwiek tak chciał, tak ma. Co prawda było bardzo dużo taszczenia wielu kilogramów tutaj, więc no pochłonęło to tak z pół dnia, żeby, no, no to grubo ponad tona tych kamieni tutaj wyszła i wszystko trzeba było własnoręcznie przywieźć ze sklepu, później tutaj em, przenieść, wtargać, wysypać. No trochę tego było, więc nie, nie da się ukryć. Następnym filmem w ogóle, tak już abstrahując od tego tarasu, na pewno już będzie plant tour, bo teraz mam kilka dni takich spokojniejszych, kiedy wreszcie mam czas to nagrać. A niestety to wygląda tak, że jak już nagrywam plant tour, to jest to moment, w którym sprzątam przede wszystkim całą szklarnię, więc bardzo mi zawsze zależy na tym, żeby mieć trochę więcej czasu, bo to pochłania z dziewięć dziesięć godzin i zawsze też wszystkie opryski robię i tak dalej, ale myślę, że bardzo Wam się spodoba ten odcinek z plant touru, bo niektóre rośliny nawet mnie szokują, gdzie ja widzę je trochę częściej, więc jak Wy nie widzieliście ich w sumie, no niektórych nawet rok od zeszłego plant touru, to myślę, że będziecie bardzo zaskoczeni. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie jakąś łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. No i co? Do następnego razu.